Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, ja dzisiaj będę robić surówkę z młodej kapusty. Tak, udało mi się kupić już młodziutką, fajną kapustkę i było napisane, że jest to produkt polski, ale możliwe, ponieważ kapustka ma tylko 60 deko. Jest taka właśnie leciutka jak właśnie taka nasza polska. Do tego będzie marchewka. Do tego ja zużyję troszkę cebuli, chciałam powiedzieć, cytryny, ale zamiast cytryny, jeżeli ktoś lubi, może być ocet jabłkowy. I ja mam koper. Nie lubimy koperku, dajmy natkę pietruszki. Od czego zaczynamy? Pierw obrałam te takie brzydkie liście, co mi się nie podobały. I będziemy kapustkę kroić. No widać, że to jest młodziutka, o, leciutka. I większą miskę. Już Wam pokazuję, będziemy kroić kapustkę. Ja przekroję ją na pół, później połówkę na ćwiartki. O, no tu będzie teraz takiej kapustki, to jeszcze ten liść może też wyrzucimy. O, ona bardzo fajnie kroi się nożem, także nie trzeba żadnej maszyny do takiej kapustki. Zaraz Wam pokażę z bliska, na jakie mniej więcej ja kroję. Mówię, wszystkie panie, które gotują, to wiedzą, jak zrobić, ale może niektóre, te, które zaczynają swoją przygodę z gotowaniem, nie będą wiedzieć. Powiem Wam, że dzisiaj mi się właśnie zamarzył taki obiadek. To będzie tak, ta surówka z kapustki, do tego będą jajka sadzone, ziemniaczki, no niby młode, ale to nie są polskie, tylko podejrzewam, że chyba może hiszpańskie albo greckie. I do tego kubek kefiru. Wypiłabym zsiadłe mleko, no ale nie mam. Ale takie kiedyś jak było zsiadłe mleko. O! Dzisiaj będziemy mieli taki obiadek. O, takie cząstki pokroimy. Także ja kroję całą kapustkę i wracam do Was, jak pokroję. Kapustka jest skrojona. I teraz zanim zacznę coś innego robić, dalej zaczniemy. Dajemy troszkę soli. Tyle, ile solimy. Słuchajcie, o. To zmniejszy swoją objętość, więc nie sypcie zbyt dużo. I troszkę tak ją pognieciemy kapustkę.
No, pomieszamy, pognieciemy. Ona zmniejszy twoją trochę i zrobi się taka troszkę nie aż taka chrupiąca, ale nie będzie jej aż tak, żeby ona nam taka była taka ścisła, żeby się nam tak nie rozsypywała po talerzu. O. Także troszkę ją ugniećmy. O. Dobrze. I odstawimy na chwilkę. Dosłownie na chwilę. Za ten czas sobie tak obierzemy i zetrzemy marchewkę. Marchewki ile chcemy. Ja zobaczę ile, czy dam dwie, czy jedną. Także obieram i będę ścierać marchewkę. Marchewkę będę ścierać, już Wam pokazuję. Na tych oczkach, na tych grubych. Także biorę się za marchewkę. Marchewkę już potarłam. Chyba nie dam całej, bo tu jest za dużo, ale moja Majunia będzie zadowolona z marcheweczki. I słuchajcie, tutaj jeszcze, tak właśnie myślałam, że zamiast cukru zetrę troszkę jabłuszka. Takiego ja je umyłam porządnie ze skórką. Po prostu zamiast cukru. Tak. Nie za dużo, żeby też nie było jabłkowo, ale żeby ta słodycz troszkę z jabłka była. Dobra. Damy marcheweczkę. Tyle, ile lubimy. O. Zostawię tyle dla Majuni. I tutaj zaraz wezmę, wkroję koper. O, sobie poodrywam. I będziemy kroić koperek. Koperek pokrojony. I damy tutaj o, koperku. Do tego dodamy troszkę cytryny. Pamiętajmy, że żeśmy tu już solili. I doprawiamy naprawdę do smaku. Jeśli ktoś lubi pietruszkę zamiast koperku, no to może być pietruszka oczywiście. Możecie dodać jeszcze jakieś inne warzywo. Ja lubię tą surówkę właśnie z młodej kapusty w takiej postaci. Kilka, 3-4 łyżki dobrej. Ja mam oliwę z oliwek. Dobrej oliwy. O.
Słuchajcie. I ja dam troszkę białego pieprzu, tylko dlatego, żeby po prostu ładnie wyglądało, bo ciemny będzie po prostu takie ciemne kropki. O. Tak. I trzeba teraz to wymieszać i żeby się przegryzło. Słuchajcie, ja uważam, że bynajmniej dla nas w domu, to z młodej kapusty dla nas jest to najlepsza surówka. Nie ma po prostu lepszej. Ja mogę wziąć miseczkę i zjeść taką samą surówkę bez niczego. Troszkę poczekać, żeby się przegryzło, zobaczyć jeszcze, doprawić, czy może trzeba jeszcze troszkę soli, bo oleju widzę, że już nie trzeba, wystarczająco jest. O, słuchajcie, i do tego ziemniaczki, jajeczko i kefir albo zsiadłe mleko. Pycha. Do wszystkiego pasuje ta surówka. O. Także jak się przepis podobał, poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Także do zobaczenia. Pa, pa!